Halo! Dziś poznamy takie, wydaje mi się, przydatne powiedzonko. Nie taki diabeł straszny, jak go malują, czyli es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. My mówimy, że nie taki diabeł straszny, jak go malują, a Niemcy mówią, że czegoś się nie je w takiej temperaturze, jakie zostało ugotowane. Całkiem ciekawe, no nie? Czyli es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. W związku z tym powiedzeniem zapraszam Was na stronę polnischgerlic.pl, czyli jak się już domyślacie, chodzi o język polski, i też założyłem kanał na YouTubie Polnisch mit Aki, czyli jak się już domyślacie, no, polski ze mną. Chodzi o to, żeby w końcu Niemcy też zaczęli się uczyć języka polskiego. I pomyślałem sobie na początku, że nie mam czasu na to tak naprawdę, a już rok temu walczyłem z tymi myślami, biłem się z nimi, czy zacząć to robić, czy nie. Nawet z kilkoma osobami pisałem, które już nie mogły się tego tematu doczekać. No i w końcu stwierdziłem, że warto, my się niemieckiego uczymy, Niemcy też powinni wyjść nam trochę naprzeciw i też się trochę pouczyć, przynajmniej jakieś podstawy powinni ogarnąć. Byłoby nam przecież bardzo miło, gdybyśmy usłyszeli od Niemca parę słów. Ja bardzo się cieszę zawsze, kiedy słyszę Niemca, który coś w języku polskim potrafi powiedzieć, bo czuję, że on wtedy no, postarał się, musiał trochę czasu poświęcić, żeby poznać ten język. Coś zrobił w ogóle w tym kierunku, żeby mój język poznać, więc jak choćby się już zainteresował, to już dla mnie jest dużo. A rzadko spotyka się Niemców, którzy mówią w języku polskim. No i teraz tak, jaka z tego dla Was korzyść też, bo pomyślałem sobie z jednej strony, że no dobrze, polski dla Niemców, czyli kanał tak naprawdę w języku niemieckim i dla Was też coś ciekawego, dlatego że no niektóre osoby mi też pisały, dlaczego tu na tym kanale z językiem niemieckim nie mówię dużo po niemiecku. Gdybym wszystko tu na kanale o języku niemieckim tłumaczył w języku niemieckim, to ten kanał byłby prawdopodobnie dla tych ludzi, którzy już bardzo dobrze mówią w języku niemieckim lub po prostu <laughs> dla Niemców. No a żaden Niemiec się chyba by specjalnie jakoś tym tematem nie interesował. W każdym razie, jeżeli zajrzycie sobie na kanał w związku z językiem polskim, tam co prawda jeszcze niedużo się dzieje, dopiero nagrałem jeden filmik taki zachęcający trochę do nauki języka polskiego. Możecie polecić swoim znajomym, Niemcom oczywiście, niech zajrzą, niech zasubskrybują, niech się zaczną uczyć tego języka. Wy się uczycie, dlaczego oni mieliby się nie zacząć uczyć? Na pewno będzie miło. A wy możecie skorzystać, bo posłuchacie w końcu więcej języka niemieckiego w moim wykonaniu i na pewno będzie zabawnie, więc no, ten kanał o języku polskim, takie trochę wywrócenie na lewą stronę tego kanału o języku niemieckim. Sprawdźcie sami, link będzie w opisie filmu. No i gdzieś tu może u góry się pojawi link. Na pewno gdzieś tutaj się ten link znajdzie. Przejdźcie tam na kanał, zasubskrybujcie. Zapraszam serdecznie i Pamiętajcie, Polnisch możecie swoim znajomym Niemcom powiedzieć, że Polnisch wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Czyli no, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Czyli polski nie jest wcale taki trudny, jak się zwykło mówić. Ja, das ist alles für heute. Dankeschön und bis zum nächsten Mal. Tschüss!